Bardzo dobrze mi się walczyło. Też się cieszę, że dosyć szybko ta walka się odbyła. Nie musiałam czekać, ale uważam, że bardzo fajnie wyszło. Fajnie zawalczyłam, dobrze się czułam i jestem zadowolona z przebiegu.
Jesteś mistrzynią Polski, po to tu przyjechałaś z takim właśnie nastawieniem?
Tak. Jak już jadę na jakiś turniej, zawody, zawsze staram się, żeby to jednak dać siebie wszystko i jak pójdzie, tak pójdzie, ale moim celem zawsze jest złoto.
W czasie walki finałowej były takie momenty, w których cię zaskoczyła rywalka? Coś mogłabyś o tym opowiedzieć?
Ogólnie rywalka była, bardzo mi odpowiadała stylistycznie pod względem walki, więc wygodnie mi się walczyło. Nie miałam takich momentów jakiegoś kryzysu. Raczej przez całą walkę czułam, że mam tą przewagę.
Końcówka roku, teraz czas na odpoczynek zapewne.
Tak, teraz już jest czas na regenerację i dopiero już myślę o kolejnych startach na przyszły rok.
To też podsumowanie roku jest, można zrobić. Jak ty byś powiedziała, jaki ten rok był dla ciebie?
Ja ogólnie wracam po przerwie, miałam 3 lata przerwy od boksu i moje ostatnie, w tym roku ogólnie stoczyłam tylko 3 walki, więc to ja wracam po takiej przerwie, że jestem z siebie bardzo zadowolona i głodna kolejnych sukcesów.
Dzięki wielkie w takim razie. I powodzenia, trzymam mocno kciuki.
Dziękuję również. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.